Wierzysz w duchy?
No skoro dzięki relikowi można rozmawiać ze zmarłymi, jak tu nie wierzyć? Moja babka znała dziesiątki historii o Kitsune, Kappa i właśnie o bakeneko.
Gdzie się wychowywałeś?
Pochodzę ze slumsów Chiba jedenaście. Kiedyś bardzo chciałem się stamtąd wyrwać. Cóż, czas wymazuje złe wspomnienia. Zostaje tylko tęsknota za prostotą dzieciństwa.
Pamiętam swoje dzieciństwo. Noc, która miesza się z dniem w światłach miasta. Bajki na dobranoc opowiadane przez neony Charter Hill.
Pamiętam zapach mułu z kanału. Chodziliśmy tam z chłopakami prać koszule. Czasami po slumsach jeździły korporacyjne transportery. Arasaka wybierała dzieciaki. Mówiło się, że tylko spośród tych czystych.
Transportery, mówisz.
Opancerzone. Chiba jedenaście miała najwyższe statystyki zabójstw w Japonii. Pewnie nadal ma.
Werbowali was do korporacyjnej armii.
Tak. Gdy mnie wskazali, wygrałem los na loterii. W wojsku dostałem wszystko, czego mi brakowało. Dyscyplinę, regularne posiłki. Jak gdy okazało się, że jestem zdolny, również dobrą edukację.
W jaki sposób korporacyjny trep zostaje zaufanym człowiekiem Saburo Arasaki?
Miałem najwyższe noty w akademii. Potem trafiłem do oddziałów specjalnych, ale o wszystkim przesądził talent Arasaka Samy.
Nie mów, że wpadłeś w oko samemu Saburo.
Najpotężniejszym człowiekiem na świecie zostaje się dokonując słusznych wyborów przy niepełnej wiedzy. Arasaka sama potrafił zajrzeć w ludzką duszę i spośród setki stojących na baczność kandydatów wskazać palcem tego, który będzie mu służył najlepiej.
Jedyne, co musiałeś robić w zamian, to likwidować wrogów Saburo.
Mówisz, jakbyś mnie osądzała. Nie masz do tego prawa. Ja w przeciwieństwie do ciebie i twojego przyjaciela Wellsa nie poszedłem na skróty.
I niby ty masz czyste ręce.
Nikt nie ma czystych rąk. Pytanie, w jakim celu je sobie brudzisz.
No to powiedz, w imię czego brudziłeś sobie ręce?
Najważniejsze, co dała mi Arasaka, to system wartości, których mogę się trzymać. Tak po prostu. Ty brudzisz się dla pieniędzy. Ja w imię zasad.
Nie wszyscy chcą wysługiwać się korporacjom.
Aha, bo złodziejstwo jest szlachetniejszym zajęciem.
Przynajmniej nie pomagam w drenowaniu świata i ludzi ze wszystkiego, co cenne.
Korporacje potrzebują pieniędzy i zasobów, żeby utrzymać porządek. Kto niby ma nami rządzić? Skorumpowane rządy? Motłoch przyssany do paśników? Krytykanci i nihiliści jak ty?
Daj spokój, nie każdy chce zmieniać świat.
Niestety.
Zapomniałeś już, że byłam częścią Arasaki? Dobrze wiem, jak funkcjonuje korporacja. I wiesz co? Nabrałam dystansu. Ty też powinieneś.
Ech, czasami chciałbym zostać nomadą. Uciec od świata. Zapomnieć o wszystkim.
Nie jest jeszcze za późno na zmianę.
Jak to mówicie, nie nauczysz starego psa nowych sztuczek. Hmm. Wiesz, co myślę?
Co?
Że wtedy w Konpeki oboje straciliśmy kogoś bliskiego. Nie pogodziliśmy się z losem i dlatego szukamy okazji do sprzeczki.